<laughs> Miłość od pierwszego jabola.
<laughs> Tak. No i co, działa ci?
A Marena ich włączyła.
A Marenek! Daj streama, pokaż, czy ci działa.
Czekaj, uspokój się.
O kurwa.
Matko Boska.
Zesrałem się.
<laughs>
Teraz niż twój stary na chłopie.
<laughs> Uwaga, okaże się. Nie działa. <laughs> To samo.
Serio?
No.
Ja nie wiem, jakim kurwa cudem.
A co jest napisane dokładnie? Ja to przetłumaczę.
Teraz to trochę za późno i wyjebane, ale...
Co ja mam?
No u Kamila jeszcze na wiosce nie montują nam.
<laughs> No to nie tam na tej wiosce, kurwa.
<laughs> No nie, ja prędzej stąd się wyprowadzę, niż oni się mi tu zamontują <laughs> ten kabel.
Wtedy zamontują.
No tak, tak jak... <clears throat>
Ty malinowy nosie, ty!
A co to znaczy malinowy nos? Ej, bo w pracy mój kolega, w pracy na mojego kolegę gadają ciągle malinowy nos.
Ty patolu!
To jest jeden z moich ulubionych kolegów, ty.
Znaczy, że jest narkomanem, gratuluję. Fajnego masz kolegę.
A, to o to chodzi, ja nie zrozumiałem.
Ty malinowy nosie, no idź, naćpiaj się! Naćpiaj się, żulu!
Niunio gra w DayZ. Kto to jest kurwa Niunio?
Fajnie się tam bawi. <laughs>
No wyświetla mi się na Steamie. <laughs> Dalej swoje. <laughs> Ciekawe.
Zdradziłaś, kurwo, mnie. Rzucę się z wysokości, ale nie połamię się, bo kurwa mam gumowe kości. No, to kurwa. <laughs> Harry Potter je ryż.
Instaluj to, bo <laughs> straci ten. Nie wiem, ile wytrzymam jeszcze.
Ja heute, ja, ich gucke du mache moche. Das Koko, trill, dil, dil.
<laughs>
A, powiedziałem. Pasją.
Kamil nic nie mówi.
No i to źle? Ja się cieszę.
Ale jaja, out. Patrzę, problem, coś czuję.
Jesteś
A nie, to out.
kład.
Tarko w dupy. <laughs> Co tu się dzieje? Gdzie ja wszedłem?
Rock and roll. A to CS T, F T to.
No.
<laughs> Wtedy.
Co myślałeś, że to zwyczajny kurwa CS? Ten CS.
Nie, nie. <laughs> Custom, custom, M4, AWP,
Ludzie, ratujcie.
A WP?
M4.
Ja nie mam kontrolców kurwa za bardzo przypisanych i ja nie wiem, jak ja tu będę grał.
Okej, let's go.
Nie po polsku gadają. Nie.
Po rusku, debilu.
Aha, dobra.
Kamil myślał, że na zmianie w Veluxie jest.
<laughs> Ale śmieszne.
I kierownik do niego coś gada.
No tak, tak. <laughs> Ale śmieszne.
To show!
<laughs> A szał na chuj.
O kurwa! No i chuj. Na koła zacząłem biec. O kurwa. To było grube.
Tak. To się stało. Już zainstalowałeś? <laughs> Co to za pytanie? Już zainstalowałeś?
Nie.
No to co jest?
Halo? <laughs>
No, mam wchodzić... <laughs> Wchodzę na Basically Vanilla #2. Wchodzę.
Tak, tak.
No to dobrze, to idź tam w pizdu.
No nie, no dodajcie mnie do grupy zaraz, już wchodzę, no.
No tak. O kurwa, co to jebło?
Ale dupnął, ty.
No.
To.
A idź, idź, idź na te kurwa, te basic vanilla. Nie, rzeżączka.
Zaszachmęcić, a tu nic nie ma.
No.
Widzę kości właśnie tylko.
Gdzie kurwa telefon? To są moje buty?
<laughs> Kuźwa, ile tutaj zwierzyn.
Ty jesteś jedną z nich.
To jest Księga Dżungli 2.
Księga chuja dwa. A ty, wedłucha, co? What? No? Co to powiedział? Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Dziwne się trafiło. Coś ty powiedział? Trzaskowski?
<laughs>
Dawajcie, chodź idziemy. Mamo, pokaż mnie na hutatę.
Ty, jestem na łabędziu czarnym. Patrzcie, czajcie to, a może wejdę tutaj.
Fuck off to za to, że mnie strzeliłeś, spierdalaj.
Ty, patrzcie. Hopla w dupę. Ała! Łabędź mnie postrzelił!
<laughs> Masz proszę.
To jest znak, że wioska przejęta.
No i zaraz dostaniesz w łeb, to zobaczymy, jak będzie przejęta.
Żebyś ty nie dostał.
<laughs> I
<laughs>
<laughs> Okej, może nie do końca FBI.
ten for Roger Dozer.
Gary, watch out, kociołek na 12.
Nie farb, near, very close.
Hans Klose is dead.
<laughs> Hans
<laughs> Nie, podłużny barak.
Zdech?
Dobra.
Różny.
Leżał w łazience.
W łazience leży.
Myślałem, że zasłabł. <laughs>
To ile? On leży, Kamil, idź go dobij. W środku leży.
Dobra, dobiję go, dobiję go.
Ale kurwa, to z 50 strzałów tylko wjebałem, jakim cudem on tak leży? Czy ja go zabiłem, czy nie?
Zabiłeś go, bo jeden typ zabity, drugi, trzeci też.
Jaki trzeci?
Bo to wasze ciała chyba dwa. No.
Ale na pewno on nie żyje?
Nie żyje, tak.
Czy go zabiłem?
Zmienię na jego gana.
Jezu, te dziewiątki, on musiał mieć jakiś pancerz, bo ja go wiesz, z dziewiątek Kacper tylko strzelałem.
A no, zabiłeś.
I kurwa, no aha. I go, tylko kurwa, X kurwa D. Tyle razy dostał chłop. Ale go zabiłem. Tylko że ja niestety też zginąłem.
A ja wbiegam i wiesz, ty tam gadałeś o tych rzeczach, że coś się działo i tam tak coś leży, nie?
Tam
Mówię, coś leży. A to coś zaczęło do mnie strzelać.
I nagle kurwa ta kupa gówna z ziemi zaczęła strzelać.
<laughs>
Ostatnio na moich urodzinach to naniosą gówna tylko do ławy i co?
<laughs> Teraz
Nie będzie syf?
A, nie, jaki z niego mieszczuk.
zobaczyłem. Tak, mieszczuk, no właśnie. Tak. Teraz zobaczyłem, co ty, Kasper, do mnie napisałeś. Napisałeś, gówno ci w dupie w poprzek stanęło? <laughs> Dobre, ty. O Boże. <laughs> W poprzek. <laughs> Nogami wychodziło, nie główką. Nie no, dobra.
Powaliłem jednego na nieprzytomnego.
Dobra.
O kurwa.
Koło ciebie?
No.
Nie widzę go. Gdzie jest?
Tam dookoła, nie wiem. W baraku chyba był.
To ja.
Uważaj tu.
Leżę! Nie, on gdzieś na dworze jest! Ja zginąłem. No nie, gdzie on jest? Czemu on do mnie strzelał?
Też nie, przy beczkach z gazem.
Ta.
Strzelają kurwa do mnie jak krzak.
Leżę zabity. Kuźwa przy beczkach z gazem. No. Dwóch było, jeden pobiegł.
Ja go w ogóle nie widziałem. Ja w ogóle nikogo nie widziałem, kto do mnie strzelał.
Jeszcze żyje.
Co tam, bot na kilka bitew?
Czemu na kilka tylko?
Na kilkadziesiąt?
To prędzej.
Gdzie on jest?
Czyli na 10.
No to by było kilkanaście.
Bieg...
A może.
Specjalna oszczędność. A w ogóle są zniżki. Aha, do 3 lutego. Czy nie są? <laughs> Chuj. Nie.
Walą, coś tu strzelają, kuźwa, ktoś tu biega. A, przyczaił się w baraku, na mnie leżał w rogu. Jaki cwaniak.